Powłoka antypoślizgowa na płytki. Farba na schody zewnętrzne. Schody zewnętrzne wykonane z gładkich, zwartych materiałów takich jak płytki często bywają śliskie, przez co mogą stanowić niebezpieczeństwo dla ich użytkowników. Problem ten jest trudny do rozwiązania, gdyż standardowe farby i powłoki żywiczne mają słabą przyczepność do zwartych, niechłonnych podłoży. Proponujemy więc specjalnie przygotowany do tego typu zadań system, bazujący na gruncie do zwartych i wilgotnych podłoży Dampshield Q124 oraz nawierzchni poliuretanowej do zastosowań zewnętrznych P101. Wraz z dodatkiem antypoślizgowym system tworzy antypoślizgowe wykończenie. Ponadto system posiada bardzo wysoką odporność chemiczną i mechaniczną, w tym odporność na wilgoć i zmienne warunki atmosferyczne. W kilku krokach przedstawiamy, jak stworzyć powłokę antypoślizgową na płytki zewnętrzne, czyli przygotowanie podłoża, aplikacja podkładu Dampshield Q124, aplikacja nawierzchni poliuretanowej P101 z dodatkiem antypoślizgowym, czas schnięcia i użytkowanie. Przygotowanie podłoża. W pierwszym kroku należy pozbyć się wszelkich luźnych elementów, w tym powłok malarskich, osadów i innych zanieczyszczeń. W przypadku naszej pracy w pierwszej kolejności musieliśmy usunąć starą, jednoskładnikową farbę do betonu, która nie spełniła swojego zadania. Jednak nawet jeżeli nie musisz usuwać starej farby, to przygotowanie podłoża stanowi kluczowy proces dla zapewnienia odpowiedniej przyczepności. Dlatego, posługując się ujęciami z innej pracy, pokażemy, jak krok po kroku przygotować płytki posadzkowe. Płytki należy dokładnie doczyścić, aby zapewnić farbie dobre przyleganie. W przypadku delikatnych zabrudzeń wystarczy porządnie umyć podłoże. Jednak zalegające na płytkach wieloletnie, głębokie zabrudzenia należy usunąć poprzez szlifowanie. Ponadto dzięki szlifowaniu poprawiamy przyczepność farby do podłoża. Usuwamy również zabrudzenia znajdujące się w fugach. Przeszlifowaną powierzchnię należy dokładnie wyczyścić wodą z detergentem w celu usunięcia kurzu oraz tłuszczu. Do czyszczenia mogą być użyte ogólnie dostępne detergenty, np. płyn do mycia naczyń lub profesjonalne, takie jak środek do odtłuszczania Oil Remover. Jeżeli na płytki regularnie działa woda, to należy je także dokładnie odkamienić, stosując przeznaczony do tego środek. Po odtłuszczeniu i odkamienieniu używamy czystej wody, aby dokładnie oczyścić płytki z resztek detergentów. Pozwalamy powierzchni porządnie wyschnąć. Pamiętajmy, aby wilgoć odparowała także z fug.
Aplikacja podkładu Dampshield Q124. Na odpowiednio przygotowane podłoże można aplikować podkład. Do pracy stosujemy wytrzymały podkład epoksydowy Dampshield Q124, przeznaczony do aplikacji na niechłonne podłoża, takie jak płytki lub podłoża mineralne o podwyższonej wilgotności. Produkt skutecznie odcina wilgoć, zmuszając wodę do ujścia inną drogą. Dampshield Q124 to produkt dwuskładnikowy. Aktywator należy dodać do bazy i dokładnie wymieszać mechanicznie przez 3 do 5 minut. Czas aplikacji to 30 minut. Po tym czasie produkt nie nadaje się do użycia, nawet jeżeli da się nim jeszcze malować. Warto więc pomyśleć o podzieleniu opakowania na mniejsze porcje, aby uniknąć strat w materiale. Dampshield aplikujemy w grubych warstwach. Produkt nakładamy za pomocą pędzla lub wałka. Z reguły jedna, gruba warstwa gruntu jest wystarczająca. Uwaga! Produkt może być aplikowany na powierzchnie pionowe, jednak ma tendencję do zaciekania. Zaciekanie następuje z opóźnieniem około 10 do 30 minut po malowaniu. Dlatego w przypadku aplikacji na powierzchniach pionowych produkt należy aplikować w dwóch cienkich warstwach. Po wyschnięciu Dampshield powinien stworzyć jednolicie szklistą powłokę. Matowe prześwity mogą skutkować miejscowym odspojeniem się nawierzchni. Aplikacja nawierzchni poliuretanowej P101 z dodatkiem antypoślizgowym. Kolejnym krokiem jest aplikacja nawierzchni poliuretanowej P101. Produkt charakteryzuje się wysoką odpornością chemiczną i mechaniczną. Nawierzchnia jest w pełni odporna na działanie promieni UV, dzięki czemu można ją stosować na zewnątrz. Aplikacja P101 powinna odbywać się po minimum 12, ale przed upływem 48 godzin po nałożeniu podkładu Dampshield. Nawierzchnia P101 to również produkt dwuskładnikowy. W związku z tym należy połączyć oba składniki produktu, a następnie całość powoli i dokładnie wymieszać. Po wymieszaniu należy odczekać od 3 do 5 minut, aby produkt się odpowietrzył. Czas stosowania P101 po wymieszaniu dwóch składników to 6 godzin. Produkt aplikujemy pędzlem lub wałkiem w cienkich warstwach, dlatego z reguły wymagane jest dwukrotne malowanie. Uwaga! Dla uzyskania efektu antypoślizgowego zaraz po pomalowaniu pierwszej warstwy P101 na mokrą nawierzchnię równomiernie rozsypujemy dodatek antypoślizgowy NS200. Dzięki temu uzyskamy chropowatą nawierzchnię. Następnie na suchą warstwę P101 z dodatkiem antypoślizgowym aplikujemy drugą, cienką warstwę żywicy P101. Wykonujemy to w sposób analogiczny do pierwszej warstwy.
Czas schnięcia i użytkowanie. Po upływie 24 godzin od aplikacji ostatniej warstwy powłoka jest odporna na lekki ruch pieszy. Po 72 godzinach żywica uzyskuje pełną odporność mechaniczną. Pełną odporność chemiczną uzyskujemy po 7 dniach. Po tym czasie możemy stosować na posadzkę środki myjące. Przedstawiony system charakteryzuje się bardzo wysoką odpornością chemiczną i mechaniczną oraz odpornością na warunki atmosferyczne. Należy jednak pamiętać, że żywice tworzą twarde powłoki, dlatego system ten nie może być traktowany jako uszczelnienie. Celem uszczelnienia tarasu nad pomieszczeniem należy użyć mas, które tworzą elastyczną membranę podążającą za ruchami podłoża. Aby uzyskać więcej informacji, zapraszamy do obejrzenia filmu Jak uszczelnić taras. W razie dodatkowych pytań zapraszamy do kontaktu.